W dzisiejszym filmie zobaczycie nowości, a przede wszystkim ubrania, jakie kupić można w sklepie Pepco. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od początku. Nowością, jaką znajdziemy też w nowej gazetce Pepco, jest widoczna teraz welurowa bluza w pastelowych kolorach. Sportowa bluza zapinana jest na wygodny suwak. Ma dwie kieszenie po bokach, nie ma kaptura, a wysoka stójka pod szyją stanowi ochronę przed wiatrem. Kosztuje czterdzieści złotych i tworzy zestaw razem z shortami w tych samych kolorach. Shorty z kieszeniami znajdziemy w tych samych kolorach co bluzy. Te welurowe krótkie spodenki w różnych rozmiarach kosztują dwadzieścia pięć złotych. A oto drugi kolor takiego rodzaju spodenek. Te ubrania znajdziemy w rozmiarach od S do X X L. W sklepie Pepco kupić możemy również damskie, sportowe, sznurowane buty. Ta para butów dostępna jest w rozmiarach od trzydziestu sześciu do czterdziestu jeden. Kosztuje pięćdziesiąt złotych. Tego rodzaju damskie buty dostępne są w jednym zestawie kolorystycznym. Przed sezonem letnim sklep Pepco oferuje również różnego rodzaju sandały oraz klapki. Tą parę butów znalazłam w jednym kolorze beżowym. Kosztują trzydzieści pięć złotych, dostępne są w rozmiarach od trzydziestu sześciu do czterdziestu jeden. Jedną z wielu nowości w tym sklepie są takie właśnie klapki. To nieodzowny element letnich strojów. Klapki w kolorze białym i jak za chwilę zobaczycie również w kolorze czarnym dopasować można do wielu letnich ubrań. Para dostępna w rozmiarach od trzydziestu sześciu do czterdziestu jeden kosztuje trzydzieści pięć złotych. Tak prezentują się te same klapki w kolorze czarnym. Wśród letniego obuwia w sklepie Pepco znaleźć możemy również widoczne teraz japonki. Para kosztuje piętnaście złotych. Przejdźmy teraz do następnych ubrań, jakie znaleźć możemy na półkach tego sklepu. Zobaczmy na tą letnią koszulkę z krótkim rękawem w paski w odcieniach koloru różowego. Jak widać, znajdziemy ją w rozmiarach od S do trzy X L. Kosztuje dwadzieścia złotych.
A oto następna nowość, lniana bluzka damska. Bluzkę z krótkim rękawem w naturalnych kolorach dopasować można do wielu damskich stylizacji. Lniana bluzka z odkrytymi ramionami kosztuje trzydzieści złotych. Z tego samego materiału, co widoczna teraz bluzka, jest również damska koszula z długim rękawem. Tak prezentuje się w całości, a cena lnianej koszuli, dostępnej w różnych rozmiarach, to czterdzieści złotych. Nowości na wiosnę i lato w sklepie Pepco wśród ubrań jest jeszcze więcej. Zobaczmy teraz na te długie spodnie. Wykonane są z lekkiego, cienkiego, bawełnianego materiału, na gumce i dodatkowo wiązane w pasie. Nogawki są szerokie, po bokach mają dwie pojemne kieszenie. Cena spodni to czterdzieści złotych, dostępne są w kilku rozmiarach. Wzorem na tych spodniach są różnego rodzaju muszelki. Spodnie znajdziemy w widocznym teraz kolorze beżowo-czarnym. W tym samym wzorze co długie są także luźne, krótkie spodenki. Szorty są wiązane i z gumką w pasie. Mają dwie kieszenie po bokach, tak prezentują się w całości. Cena spodenek dostępnych w kilku rozmiarach to trzydzieści złotych. Spodnie i spodenki, bluzki i koszulki z tej serii łączyć możemy w dowolny sposób, tworząc zestawy. Zaraz obok, po lewej stronie są podobne spodnie, jednak w nieco innym wzorze i kolorze. Wykonane są z tego samego materiału co poprzednie, mają szerokie nogawki, dwie kieszenie po bokach, mają gumkę i wiązanie w pasie. Kosztują czterdzieści złotych. Takie damskie spodnie na wiosnę i lato znajdziemy w kilku rozmiarach. Wśród krótkich spodni są też takie w granatowo-białe paski. Są bawełniane, mają dwie kieszenie po bokach, gumkę i wiązanie w pasie. Kosztują dwadzieścia pięć złotych, dostępne są w rozmiarach od S do X X L. Wśród ubrań i akcesoriów na lato znaleźć możemy też takie oto pareo. Dostępne w jednym wzorze i jednym rozmiarze, kosztuje trzydzieści pięć złotych.
W letnich wzorach jest także taka damska bluzka bez rękawów. Bluzka kosztuje dwadzieścia złotych, jest bawełniana w rozmiarach od S do X X L. Na bluzce widać różnego rodzaju dekoracyjne liście. Tak wygląda z przodu, tak prezentuje się z tyłu. I jeszcze jedna wśród letnich koszulek z krótkim rękawem. Koszulka w kolorze brązowym dostępna jest w rozmiarach od S do trzy X L. Kosztuje dwadzieścia złotych. Zobaczmy jeszcze jedną letnią bluzkę bez rękawów. Trochę wcześniej widzieliście już taką w kolorach beżowo-czarnym. dwadzieścia złotych kosztuje podobna w tych samych wzorach, ale innych kolorach. Tak jak wcześniej pokazywana, dostępna jest w rozmiarach od S do X X L. Następną nowością w sklepie Pepco jest widoczna teraz bawełniana koszulka bez rękawów. Tutaj dostępna była w jednym kolorze, brązowym. Kosztuje dwadzieścia złotych, znajdziemy ją w rozmiarach od S do X X L. Wśród wielu akcesoriów znaleźć możemy również okulary z filtrem U V. Cena okularów to dziesięć złotych. Przejdźmy teraz do innych niż ubrania rzeczy, które kupić można w sklepie Pepco. Dywan w dekoracyjne liście z frędzlami ma wymiary osiemdziesiąt i sto dwadzieścia centymetrów. Cena dywanu to pięćdziesiąt złotych. Nowością w kolekcji egzotycznej są szklane dzbanki oraz szklane pucharki na lody. Prążkowane dzbanki oraz pucharki znajdziemy w odcieniach koloru różowego, zielonego oraz niebieskiego. Każdy z tych szklanych dzbanków ma pojemność tysiąc czterysta mililitrów i kosztuje trzydzieści złotych. Ma wygodny uchwyt. Stworzyć może zestaw między innymi ze szklankami i kubeczkami z tej kolekcji. Tak wygląda dzbanek w odcieniach koloru niebieskiego. Tak prezentuje się ten w odcieniach koloru różowego. Są także szklane, prążkowane pucharki na lody. Przyjrzyjmy się im nieco dokładniej. Tak wygląda różowy pucharek o pojemności trzysta pięćdziesiąt mililitrów. Każdy z pucharków ma taką samą pojemność i każdy kosztuje osiem złotych. A oto szklany pucharek w kolorze niebieskim. Tak wygląda pucharek w kolorze zielonym.
Wśród nowości, tym razem w kolekcji piknikowej, są plastikowe dozowniki na napoje. Dozowniki z kranem i uchwytem kosztują dwadzieścia złotych, mają pojemność trzy tysiące sześćset mililitrów. I jeszcze jedna nowość, okrągłe podkładki na stół. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.